Modelowanie pośladków kwasem L-polimlekowym. Pośladki to okolica wydawałoby się ciężka. A otóż okazuje się, że kwas L-polimlekowy, który jest silnym biostymulatorem białek macierzy zewnątrzkomórkowej ze szczególnym uwzględnieniem kolagenowych białek, ale również sprężystych, podany w tą okolicę w kilku sesjach, mówi się o trzech, w odpowiednim rozcieńczeniu, mniej więcej do 20 ml, deponowany w odpowiedniej okolice pośladków, w zależności od tego, czy chcemy je napiąć, czy chcemy je powiększyć, czy chcemy zmniejszyć ich wiotkość, powoduje poprawę tej okolicy. Chciałabym, żebyście Państwo zachowali w pamięci fakt, że w Brazylii na ciało kwas L-polimlekowy wydaje się, że najczęściej jest wykonywany właśnie w okolice pośladków. Tam również stworzone są różne protokoły zabiegowe w zależności od kształtów, w zależności od oczekiwanych rezultatów.